Siemanko, witam Was na moim kanale. Nie wiem, czy słyszycie. Mamy tutaj młodego po taloniku. A zanim go zobaczycie, to teraz krótkie cięcie. Zobaczcie, co było kilka godzin temu. Zobaczcie, tutaj dosyć ważne jajko dla mnie. Naznaczone literą T. Nie wiem, czy słyszycie, ale on piszczy. To jest jajko po taloniku. Talon łączony na srebrną samiczkę. Z pierwszego lęgu na 4 jajka tylko to było zalężone i tylko to się wykluje. Jajko zabrałem do domu, do inkubatora. Podłożyłem pod inną parę, gdzie też się dzisiaj powinno coś kluć. I po prostu no, nie chciałbym pomylić tych młodych. Chciałbym wiedzieć, że ten młody na pewno będzie po taloniku. Jest tutaj 50% szans, że młody pójdzie w matkę i będzie papugą srebrną, a 50% szans jest na to, że będzie taki jak talonik. Jaki by nie był, mam nadzieję, że będzie piękny, zdrowy i na tym mi tak naprawdę najbardziej zależy. Już jest bardzo głośny, już jest nadziobany, tak jak tutaj widzicie, więc to jest kwestia, nie wiem, kilku godzin, żeby się wykluł. Jak się wykluje, oczywiście ja Wam go pokażę. Prawdopodobnie nie zrobimy tego live na żywo, momentu wykluwania, chociaż wykluwanie papug możecie obejrzeć u mnie na kanale, na filmiku z 1 stycznia, gdzie pokazuję rozwój nimfy od pierwszego dnia do 31. I tam jest pokazany fragment, jak nimfa obraca się w jajku i jak się wykluwa. Więc na pewno jako ciekawostka to będzie dla Was ciekawe. A ja co? Teraz robię cięcie, wrócimy, jak będzie maluch, lub być może uda mi się zobaczyć go, jak się wykluwa. I później podłożymy go pod jakąś parę i dam Wam znać. No oczywiście tego malucha nie będę ręcznie karmił. Zabrałem go do domu tylko dlatego, żeby mieć pewność, że to jest młody właśnie po taloniku. Tutaj jajko jest, jak widzicie, podpisane. A jakby wykluły mi się dwa młode i dwa byłyby jednakowe, to bym po prostu nie wiedział, który to jest po talonie, a który to jest po jego bracie. Więc dla mnie taka pewność jest bardzo istotna i podłożę go pod taką parę, żebym tak jakby różnicę mógł rozpoznać.
Dobra, skoro wiecie, jak on wyglądał i jak wystawiał dzióbek jeszcze w jajku, to teraz pora, no nie udało mi się niestety nagrać wykluwania na żywo, bo jak go zostawiłem w inkubatorze, jak wróciłem później, to już był wykluty. Nie wiem, czy słyszycie go. Zaraz go dam pod parę jakąś, zaraz wam powiem pod którą. I co, teraz pora wam go pokazać. To będzie dla... Ostrzegam, to będzie dla was ogromnym szokiem. Tutaj wam wkleję zdjęcie talonika, zdjęcie samiczki srebrnej. I teraz wam pokażę małego, więc nie przestraszcie się. Zobaczcie. Oj, nie wiem, chcę wam zwrócić uwagę na ważny aspekt, czyli na jego oko. Zobaczcie. Biały puch, różowe oko. Wiecie, co to znaczy? Że to jest albinos. I tak jak wam mówiłem, że jest 50% szans na nimfę srebrną, no to w przypadku albinosa prawdopodobnie tego nawet nie zobaczymy, no bo ta nimfa będzie cała biała. <laughs> Więc talonik odziedziczył gen lutino po swoim ojcu Arturku. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Trudno mi powiedzieć. Ta papuga nie będzie przypominała ani srebrnej, ani talona. Będzie biała. Miejmy nadzieję, że będzie ładna. I zobaczymy, co się stanie. Najpierw poczekamy, jak ona podrośnie, jak ona będzie wyglądała i później zdecyduję, co dalej. Czy zostanie kolejny rok, żeby zobaczyć, czy jednak siedzi w niej gen srebrny, czy jednak nie. Ja teraz robię cięcie, znajduję budkę, do której go podłożę i widzimy się za chwilkę.
I gotowe, misja zakończona, mam nadzieję, że sukcesem, wszystko powinno przejść dobrze. Młodego podłożyłem pod parę sam bezimienna, gdzie tutaj było, gdzie ta para zniosła 15 jajek. Tutaj zostało im 7. Żółtego pisklaka też dzisiaj podłożyłem od tej pary, która zeszła mi z jajek. I też miła niespodzianka, bo ten tutaj, oj, samczyk zasłonił go. Ten tutaj albinosik, o, którego widzicie, jest po tym właśnie samczyku. I wcześniej też w poprzednich lęgach nie miałem żadnego albinosa, więc oznacza to, że ten samczyk, tak samo jak i talonik, szczepi na mutację lutino. I stąd w obu tych przypadkach albinosy. Dałem młodego tutaj, tylko dlatego, że ten młody, ten starszy albinos, no jest starszy po prostu i będę mógł przez pewien czas poznać go, który to jest mały talonik, a który nie. Prawdopodobnie ten młody trafi tutaj do pary w dwójce. Tam jest brat talona i samiczka lutino. Mają dwa jajka, więc poczekamy, zobaczymy. Dzisiaj i jutro pewnie ten młody zostanie tutaj, później go przyłożę dalej. I co? No nikt się tego nie spodziewał, ja się tego nie spodziewałem. Czy to dobra niespodzianka, czy nie? Trudno tak jednoznacznie stwierdzić. Oby ten maluch wyrósł, oby był zdrowy, a później zobaczymy po prostu co i jak. Czy to dobrze, czy to że talonik jest tam, o, nie wiem czy będzie widać. O, słabo. Czy to dobrze, że talon szczepi na lutino? I tak i nie. W przypadku dania mu nimfy białogłowej są właśnie szanse na albinosy. W przypadku dania mu jakiejś zwykłej nimfy jest szansa na lutino. No zobaczymy. Teraz jestem bogatszy o tą wiedzę. Talon ma 3 lata, a dopiero się ujawnił właśnie z tym genem lutino. Na następny rok będę miał to na uwadze i ewentualnie będę mógł dobrać fajnie mu partnerkę, bo prawdopodobnie z tą srebrną nie zostanie, bo no to trochę bez sensu, żeby papuga, która tak, w tej parze dla mnie najważniejsze jest to, żeby otrzymać gen srebrny. No a w przypadku jak samiec mi robi małe albinoski, no to jest trochę no słabo, więc tą parę pewnie na tą parę, o tą tutaj, o. Tą parę na następny rok prawdopodobnie się rozdzieli.
No ale to za rok będzie, więc mamy czas. Dobra, słuchajcie, ja sobie później zajrzę do tej pary, zobaczę, jak ten maluch się ma. Powinno być wszystko ok. Nagrałem specjalnie właśnie ten odcinek z jajkiem od Talona, bo raz, że Talon, no, kurczę, no słabo go widać przez światło, ale raz, że Talon to jest moja jedna z ulubionych nimf, to jest przywódca mojej hodowli, mojej watachy tutaj. A dwa, no że właśnie miał to jedno jajko, miał 4 jajka, jedno dobre, wykluł się ten jeden pisklak podłożony pod inną parę. Tutaj się co prawda pojawiło jajko w budce. Samiczka je zniosła na ziemi. O, zobaczcie, tam jest. Na ziemię, ja dałem ją to jajko do budki, no zobaczymy, czy kolejne jajka dzięki temu ta samiczka zniesie w budce. No miejmy nadzieję, że tak. Dobra, ja nie przedłużam. Chciałem dzisiaj właśnie tylko tam wspomnieć o dynastii Talonów i Arturków w hodowli. Miejmy nadzieję, że w tym sezonie jeszcze jakieś pisklaczki będą po nim. Ale na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę do góry, zostawcie suba, jeżeli tego nie robicie i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Pa!